Cześć, z tej strony ja nagrywam kolejny odcinek na moim kanale, kanale. Nagrywam kolejny odcinek na moim kanale i kolejny odcinek z Age of History dwa. Co to jest? No Kraków, no nie, no, co to jest za granica? Kraków jest otoczona tam. Ja wolę mieć granice ładne. Ładnie wyglądające na mapie chociażby. <clears throat> Słowacja jest ze mną? Nie. Węgry i Rumunia są ze mną. Okej. Już praktycznie. Dobra, już nieważne. Odrzuć. Ile tu mam wojska? siedem tysięcy. No, tu połowa, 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 połowa. I całość. I się muszę wycofać. Jakiekolwiek wojsko, gdziekolwiek, więcej od, od czterech tysięcy na Krecie gdzieś. Heraklion. Tu jakieś wyspy. Port jest, jest. Tu wojsko. Tu port wybuduje. O, nawet. No to to wojsko niech będzie tu stało. Sparta. This is, this is Sparta. Mm. Mhm. Mm, to tu was... Nie, tu jeszcze trochę wojska zrekrutuję. No może jeszcze trochę się zmieści. Zmieści, no uda. Mm, sześćdziesiąt dywizji, no to to sześćdziesiąt dywizji. Armii, nie dywizji. To nie jest Hearts of Iron cztery. This is this not. Ten jest tutaj dziesięć tysięcy. dziewiętnaście tysięcy. Ogólnie tu wojska będzie dużo. dwadzieścia, czterdzieści tysięcy około. Z takim wojskiem to już można atakować, no.
Takie dziesięć tysięcy. Ile ja potrzebuję tych regionów, terytorium? No, nie sprawdziłem. Nie tu, tylko stwórz Cesarstwo Rzymskie. Czyli praktycznie coś takiego. Tu zrobię coś takiego, taka granica może być. Po prostu. osiem tysięcy. <clears throat> Mhm. Połowa kolejna wraca. Wy tu postójcie. No, wy tu zaatakujcie tu. Połowa tu, połowa tu. Co? Który atak? Atak na S H. Aha, nawet tego nie widziałem. Mm, tu i tu. Tu. Teraz trzeba przejść. No, jeśli się film spodoba, można, możecie zostawić subskrypcję i lajka. Jeśli ktoś nie subskrybuje, no to subskrypcja. A jeśli... no i lajka. Z góry dziękuję. Z góry dziękuję. Tutaj połowa też. Eee, tu gram. Tu, tu. A to jeszcze muszę coś zostawić. No, Turcja będzie przejęta. To już jest, tego jestem pewny, że będzie przejęta Turcja. Ale, ale jak mi się uda z tą konferencją pokoju, z tym pokojem, to nie wiem. No wolę przejąć całą Turcję, niż tylko mały kawałek. No to wystójcie. Nie będzie, dobra, będzie wojsko. A tu mogę jeszcze wojsko wysłać. Dobra, tutaj. Już mało mam wojska, to już... No, to już ich pokonam do końca.
Słowacja wojna i Tunezja wojna. Z Tunezją w ogóle nie chce mi się walczyć. Po co mam walczyć z nimi, jak nawet, jak nawet nie graniczymy ze sobą. Więc mi to bez sensu. A Słowacja jak chce być pokonana, jak nie chcą walczyć, jakby to dla mnie. Dla mnie to tam przejmę, zwasalizuję i tyle. <clears throat> Tu czterysta, dziewięćset, czterysta, trzy dwieście. To czy mogę z Turcją wziąć taki pokój? Ile mam tych punktów? Bo to jest mniej więcej tu gdzieś. Coś takiego. Nie, nie mam. Yy... Ile to jest prowincji? Yy, dyplomacja, stwórz. Okej, czyli, czyli tutaj coś takiego. Coś takiego, czy mógłbym zrobić? Coś takiego? Czy mogę to zrobić? Czy mam odpowiednią ilość punktów? Już widzę, że nie. Jeszcze trzeba trochę walczyć. Hmm. trzysta. No i ile macie wojska? No mało. Jedna rekrutacja, już mam więcej wojska od was. No w Wiedniu ile jest wojska? Ty. Nie widziałem. Aż tak dużo. Tunezja. No to teraz Cypr mi wypowie wojnę. Hmm. No niech będzie, no, no. Ah, no zapomniałem teraz o Turcji. No ja zapominam o tych państwach. To was mogę usunąć. Wojsko, wy tu, wy tu, wy tu. No jakoś co ustaliłem z tym wojskiem. Mm.
Eee, tu, dobra, z wami to wasalizacja i reparacje wojenne. Dziękuję. No, nawet nie mogę. Dziękuję, tu usunę wojsko. No i czekam, aż oni powstaną, powstanie. Teraz normalna Turcja została pokonana, ale oczywiście Turcja ma jeszcze, ale oczywiście Turcja ma jeszcze rejony gdzieś indziej. No. Dobra, tu muszę wziąć, tu wróć, wróćcie. Czy mogę teraz z takimi prowincjami zrobić coś takiego? Chociażby coś takiego. Yy... Móc mogę, ale mogą się zgodzić, ale na razie zostawię to. Na razie jeszcze daję radę. Jeszcze was Słowaków, chęć wolności na zero dajmy. Wszyscy na zero, żeby... Albo dobra, trochę podwyższę podatki. Jeden, jeden, jeden. I tak sto to mi nic nie da praktycznie. <clears throat> Okej. Tu muszę trochę wysłać tu. I tu wojsko. Mhm. Mm, tu. Właśnie tu trzeba wysłać. Tutaj. I teraz tu z dwóch stron. Jeszcze mam wojsko trochę. Trochę dosłownie. Trochę wojska mam. A i już koniec. Już. Już koniec. Tyle ile będzie, tyle wezmę. Reparacje, wasalizację. Nie wasalizuję ich. Już nie ma co walczyć. No, tyle wezmę. No chyba, że mogę jeszcze coś wziąć, no. Mogę jeszcze to wziąć.
No i tyle praktycznie, no. No i no osiem punktów to mi nic nie zrobi już. osiem punktów to mi różnicy nie zrobi. I czy mam odpowiednią ilość? Tak, mam. Dobrze, że wziąłem tą prowincję, bo musiał jeszcze raz na wojnę z nimi iść. Hiszpania, czy chcę z wami wojnę? Nie teraz. Najpierw z Francją. To tu muszę jeszcze wasalizować, asymilować. Asymiluj. A jeszcze Ankarę. Gdzie? A jeszcze to jakieś inne prowincje jakieś. Ateny. Dlaczego Ateny niby są? A jeszcze szyk, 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 eee, no. Eee, węgierskie miasto. Zaraz z nikim nie mam wojny, ale chcę mieć wojnę z nimi. Z Francuzami. Wojsko ustawię. Tak po dziesięć tysięcy. Po dziesięć tysięcy będzie dobrze. Tysiąc... Nie, to jest dwa tysiące... Nie, tysiąc dwieście. No to jest półtorej tysiąca, to jest, to jest dwa... No tu na maksa. Tu może być, tu na maksa i tu też. Mhm. Tu mogę więcej. jedenaście, tu jeszcze trochę. I tu jeszcze trochę. Dobra. Yy, mają akurat wojnę z Wielką Brytanią, to dla mnie mi się, dla mnie mi to sprzyja. Więc ja szybko. O, jeszcze tu muszę. Jeszcze tu muszę wojsko, żeby przejść. Mi to sprzyja ta wojna u nich. Bo ja mogę wejść im do państwa praktycznie. Wypowiedzieć im wojnę. W sensie wypowiedzieć, wypowie... Już wypowiedziałem wojnę. O, no. Tu tyle. No, wojsko, połowa. Hmm. Z Francją na spokojnie wygram. No i mogę tu zaatakować. Ale jeszcze trochę wojska zrekrutuję w razie czego. Jakby nagle nie chcieli zaatakować.
No oczywiście, że oni nie mogą niczego innego atakować oprócz moich tych, moich terenów. Te, oczywiście, że nie mogą tu zaatakować, gdzie oni przegrywają. Nie, nie mogą. Muszą, muszą zaatakować gdzieś indziej. I tu bym powiedział, że tu wyślę sobie jakieś dwa tysiące i tu wyślę z tysiąc osiemset. Super, bo już tu mam trzy tysiące wojska. I teraz to wojsko muszę wysłać tu. No ile oni tego wojska przesyłają przez morze, przez, no przez morze głównie. Głównie, jedynie przez morze. Tu pomogę. pięć tysięcy tutaj. Tu połowa, tu połowa. No oni jeszcze nie atakują. Jeszcze. Tu bym zaatakował? No nie, bo jeszcze tu. Ale północ zaatakuje do Paryża. W stronę Paryża. No ile oni tych desantów będą robić? Czy co to jest, no? No desantów, no. Z tych desantów oni robią za dużo. Ja wam zrobię desant tutaj. No tylko z nimi wojnę. Teraz oni będą kolejny raz wysyłać do, pewnie desant do mnie. Bo nie mogą zostawić tego. Tylko muszą... Nie mogą zostawić tej prowincji, mieć, mieć ją gdzieś, tylko muszą zaatakować. tysiąc osiemset trzy koła. tysiąc. Hmm. Za, no tu muszę zaatakować. No Francję całą chyba mam przejąć. Francja chyba cała, no bo... No bo ile niby? Cesarstwo Rzymskie. Francja. Tak, cała, cała Francja, trochę Maroka, Portugalii, Hiszpanii. Dobra. Tu muszę tu wysłać. No tu poczekają. Tu trochę, tu trochę prześlę. Nie stąd, tylko stąd.
No. Mniej więcej jest. Mm, tu, tu, tu. Połowę tu, połowę tu, was wyślę. A, bo wy jeszcze tu, no to tu w dwóch dwie prowincje wyślę. I tu, i tu, i tu, i tu. Dobra. Wszystko jest. To już z nimi na pewno wygram. Z Francuzami. Muszę jeszcze tu wyślę. Bordeaux. Tu pięć tysięcy. Hmm, tutaj tysiąc dwieście, tysiąc dwieście. O. Dwa sześćset, pięć tysięcy, cztery tysiące. O, Barcelona już jest zajęta. I sto procent. To wezmę wszystko, bo co niby. Ma mi zostać. Reparacje wojenne, a nie wasalizacji. A chcę wszystko przejąć, a to nie, to nie, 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 nie. Ja myślałem, że wasalizacja to jest przejęcie państwa. Nie pomyślałem. I aha, bo to już jest, że to będzie nasze, dobra. To wszystko będzie nasze. Wszystko. No tu wyślę trochę wojska, trzy tysiące będzie dobrze. Tu wyślę. Wojna z Monako. Co mi oni zrobią? Nic. Hmm. Na pół dałem. Hmm. A dużo wojska i tak mi zostało, głównie na północy. Na południu to praktycznie nic. Na północy Francji, no może cztery tysiące niby jest cztery tysiące, ale co to jest? No ale te cztery tysiące to mało jednak. A, siedem tysięcy, a to jednak nieważne. A to jednak nieważne. Wojska jednak jest dużo. Hmm. Jeszcze tu muszę te prowincje. Tu usunąć wojsko. Tu usunę wojsko.
Eee, punkty dyplomatyczne. No powiedz wojnę. Powiedz wojnę Andora. No, no nie na, nienawidzę tego punktu. I teraz tu. O, i Luksemburg teraz ma. Super, że mam z Luksemburgiem. Aha, z Luksemburgiem mam wojnę. To w sumie to mi się przyda. Andora już jest moja. Ta, ale ja teraz wojska i tak nie mogę rekrutować. Oddawajcie mi to. A, Wybrzeże Kości Słoniowej. No i koniec, do widzenia. Oddawajcie moje prowincje. Nie no. No w większości będzie asymilowana. Tak zarabiam pięćdziesiąt tysięcy na turę. No Malta mi jeszcze wypowiedziała wojnę. Hmm. Zurich. No nie, nie, za, za, nie, za dużo przejechałem. O właśnie, na jakie? O. No i tu już po kolei. A to już osiemdziesiąt sześć procent to dużo. No gdzie mi jeszcze potrzebne? No ża-, nie, odrzuć. Malta, no Malta, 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 Malta. Mm, no tu wezmę wojsko pięć tysięcy, trzy tysiące. No i tak was pokonam no, z łatwością. Aha, no jednak macie dużo więcej prowincji, dużo więcej. No to pięć tysięcy już mnie pokonacie. No. No trzeba było wojnę wypowiadać. No nie trzeba było wojny. Dobra, teraz z kim mogę mieć, muszę mieć wojnę. Na razie i tak wojska tu nie mogę rekrutować, więc chwilę poczekam. Kilka tur. To zainwestuję. Inwestuj. Warsztat. Inwestuj pięćdziesiąt tysięcy. Węgry? To wy się oddzieliliście ode mnie? Co? Co się stało? Z Węgrami? Chyba, że to nie wiem.
Chyba że to nie były Węgry. Handel z państwem Nigru. W Wybrzeże Kości Słoniowej? Nie, po co ja mam ich atakować? Afryka mnie nie interesuje oprócz Maroko. Maroko, bo potrzebuję tych prowincji. Nawet tej jednej. Gdzie? Niska. Pewnie jakaś turecka. A nie, bo to jakaś francuska. Antalya, no ale była Antalya. Tutaj. Antalya. No, czekaj, kamera, kamera, kamera. Monako. Trzy. No gdzie zaś? Kanada. No serio nawet Kanada mi wypowiada wojnę. No Ankara. I co z tego, że Ankara, że Ankara to zaraz będzie... No i Kanada i Syria jeszcze wojnę mi wypowiada. No super. Kanada mnie nie, nie interesuje mnie Kanada. Ile tu mam? sześćdziesiąt tysięcy. sześćdziesiąt tysięcy tego? Dużo. sześćdziesiąt tysięcy. No. Widzimy się w następnym odcinku. sześćdziesiąt tysięcy ekonomii. Widzimy się w następnym odcinku.